Dzień dobry. Rano wpadłam na pomysł, żeby zrobić zdjęcie na koszulkę, ale niestety się nie udało. Coś źle zrobiłam z przepisu na YouTube. Niby się odbiło, ale bardzo słabo widać. Z tego, co później oglądałam, to yy, trzeba wydrukować zdjęcie na drukarce, ale odwrotną stroną papieru i dopiero można naprasowywać na tkaninę, a ja zrobiłam to, yy, miałam zdjęcie wydrukowane gdzieś tam w Rossmannie i bardzo słabo się to odbiło, więc stwierdziłam, że muszę to jakoś zakryć. A że miałam jeszcze chustki z wczorajszych moich prac nad kurtką, która sobie tutaj wisi, więc stwierdziłam, że dzisiaj zrobię bluzkę z motywem kwiatowym i no, nie może się obyć, żeby tą bluzkę bez korali zostawić, więc są też czerwone korale. To jest zwykły podkoszulek. Też go znalazłam na śmietniku. Biały. No i muszę tą, tą fotografię nieudaną zakryć. To takie coś zrobiłam, wycięłam z chusty i na ramionczkach też będą małe motywy różyczek, a korale doszyję czerwoną nitką do kołnierzyka i będzie taki pseudoludowy styl. A najśmieszniejsze jest to, że ja tej bluzki nawet nie przymierzyłam, czy jest na mnie dobra, ale ciężko robię. Najwyżej podaruję komuś. Ktoś będzie miał oryginalną koszulkę. Pozdrawiam serdecznie.